Nie zostanie powołana Młodzieżowa Rada Miejska ani Dębicka Rada Seniorów. Tak wczoraj, 15 maja, zdecydowali radni miejscy. Zwołana w trybie nadzwyczajnym sesja budziła wiele emocji zarówno wśród rajców, jak i głównych zainteresowanych tematem seniorów i pełnomocnika Komitetu Inicjatywy Uchwałodawczej o utworzeniu Młodzieżowej Rady.
Jest to czysta manipulacja, jest to czysta zagrywka polityczna i to naprawdę zakrawa na żarty i na kpiny.
Jestem zawiedziony totalnie tym, co się dzieje. Proszę Państwa, sytuacja, przychodzę do domu, włączam transmisję Rady Miejskiej, patrzę, nagle jest procedowany nasz projekt, inicjatywa młodzieży, 300 osób, którzy się pod tym podpisali. Jest to procedowane, nikt nas o tym totalnie nie poinformował. Ja dostałem od przewodniczącego pismo wcześniej, odpowiadając na moje zapytanie, że projekt zostanie poddany do głosowania na najbliższej sesji. I w tym momencie, mimo to, że takie zostało pismo do mnie wysłane, ale ta sesja jest sesją nadzwyczajną. I projekt porządku obrad, który został zgłoszony i opublikowany w Biuletynie Informacji Publicznej, nie zawierał jakichkolwiek informacji o tym, że nasz projekt będzie dzisiaj procedowany. Chciałem zapytać Państwa radnych, czy w tym momencie, jaki oni mają stosunek do tych osób, które się pod tym podpisały. No bo jeżeli pełnomocnik komitetu dowiaduje się przez internet, że projekt jest procedowany, no to chciałem zapytać o jakość prawidłowej legislacji. Jaka to jest legislacja? Gdzie pełnomocnik nie wie o tym, że jego projekt będzie procedowany. Jestem totalnie zawiedziony i uważam, że ten projekt powinien być zdjęty z dzisiejszego porządku obrad, przekazany do dalszych prac, a przede wszystkim powinno się poinformować młodych ludzi, którzy chcieli w tej sesji uczestniczyć, którzy chcieli tu być, a potajemnie państwo radni zdejmują ten projekt z porządku obrad. Jestem totalnie zawiedziony tym, co się dzieje. Proponuję, niech pan przewodniczący zwoła sesję o 1:00 w nocy, jak w Sejmie, nocą można głosować. Proszę bardzo, nie ma żadnego problemu.
Skutecznie dla mieszkańców, więc za jego skuteczność pana przewodniczącego bardzo mu dziękujemy, zwłaszcza w projektach obywatelskich.
Głosy w sprawie powołania rad były podzielone. Mający większość klub Prawa i Sprawiedliwości odrzucił wnioski formalne przedstawicieli opozycji o przesunięcie tematu na kolejną sesję i rozpatrzenie inicjatyw podczas zebrań poszczególnych komisji. Argumentem przeciwko powstaniu Młodzieżowej Rady Miejskiej i Dębickiej Rady Seniorów miały być wyniki konsultacji społecznych i błędne zapisy w projekcie uchwały.
Nie wiedziałem wcześniej o sesji, nie wiedziałem, że w taki sposób to będzie procedowane. No byłem zmuszony na kartce na szybko po prostu napisać. No jest to kpina z legislacji totalnie i to tylko podważa wiarygodność nie tylko Rady Miasta, ale i tej właśnie prawidłowej legislacji, która powinna być podstawą systemu prawnego w demokratycznym państwie prawa. Proszę Państwa, to nie jest koniec tej uchwały. My ją wycofaliśmy, ale obiecuję Państwu, że to nie jest koniec i apel do Państwa radnych z Prawa i Sprawiedliwości. Ja 300 młodym osobom, które się pod tym podpisały, spojrzę w oczy. Państwo już dzisiaj nie.
Szef klubu radnych tam odpowiada. Pan Bal, pan Bal.
Ale pan mi się nie odpowie pan, tak? Na pytanie?
Na jakie?
No dlaczego przeciwko akurat Radzie Seniorów i Młodzieżowej?
No było głosowanie i wcześniej były ankiety i tyle. No i proszę, do przewodniczący jest tam pan Andrzej Bal, wszystko.
W tej sprawie to tutaj proszę o udzielenie, jeżeli.
Ale to przecież pani też sama głosuje i to przecież nikt nie nakazuje.
Owszem, głosuję, ale tutaj tak żeśmy tutaj udzieli odpowiedzi pan przewodniczący.
Nikt nikogo się nie boi. Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości w styczniu złożył wniosek o przeprowadzenie konsultacji w sprawie Młodzieżowej Rady Miejskiej. Pan burmistrz ten wniosek bardzo długo rozpatrywał, nad wyraz długo, ale ostatecznie był łaskaw ogłosić konsultacje, w wyniku których mieszkańcy zgodzili się z tym, że należy taką Radę Młodzieżową, tak jak Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości proponował, powołać. W innym kształcie niż proponowana tutaj uchwała w ramach inicjatywy obywatelskiej.
Powinno być sprawdzone to rzetelnie przez burmistrza, jeżeli nie wierzę, że o tych błędach dowiedział się dzisiaj. Myślę, że to jest tylko argument po to, żeby ta według mnie sztucznie napompowana ankieta i dzisiejsza wypowiedź przewodniczącego świadczy wyraźnie o tym, że moi koledzy z klubu radnych PiSu nie chcą tej rady.
Te młodzieżowe rady ze szkół średnich młodzieży są właściwie w całej Polsce. Dębica jest ewenementem. Ja się nie boję, ja popieram, ja pomagałam zbierać te głosy, ja motywowałam tych młodych ludzi, bo ja bardzo lubię młodzież i uważam, że należy im się to od nas.
Finał 10. nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej był gorzki. Korzystając z możliwości zapisanej w ustawie, pełnomocnik Komitetu Inicjatywy Uchwałodawczej Młodzi dla Dębicy w ostatniej chwili wycofał ją z porządku obrad. Seniorzy nie kryli rozczarowania. Przewodniczący Rady Miejskiej zapowiedział natomiast, iż w najbliższym czasie złoży własny projekt uchwały w sprawie Młodzieżowej Rady Miejskiej.